Kurwa, wyjebałeś ją kurwa pod ten.
To nie są, zostawiłem ci, żeby sobie czytał i się edukował chociaż.
Wyjebałeś ją. <laughs> Tak, kurwa, wyjebałeś ją pod stolik, wyjebane jajca, kurwa.
Stolik wyjebałem, na bank.
Kurwa, pod stolikiem leży jak śmieć jakiś, kurwa, zaraz koło tego yy, papieru, co kurwa był po polsku. A miałem ją wyjebać, na chuj wezmę kartkę zauważy. Żygaj.
Daj sobie to. No to zgasi.
A.
Działa to? Tomek? Tomek?
No.
Słyszałeś?
Przytrzymaj dłużej.
Dwa. Dwa.
Przytrzyma ci po chwili.
Okej.
Tu gdzieś powinno być stanowisko za chwilę, nie?
Jest tam, no.
To też robi.
Co?
Coś tu tam robi.
Oh.
Mogę? No idź. Tego masz widzieć.
Dobra. Co?
Metrów tu jeszcze.
Czekaj, już właśnie już zobaczę. Ile jest pięć metrów?
sześć, pięć.
No to może by mi się to udało zejść niżej.
Ale żeby tak na dół tam?
Tutaj do Przemka. No tu nie jest daleko niby. Przemek, tu będzie z pięć metrów, nie?
No.
Czekaj, tu ci...
Czekaj, Maćku, wolniej.
Niżej, niżej, niżej.
A, a ta, ta tutaj jest.
A ta, co spadła, jest tam koło dziewczyny.
Ja ją powieszę tutaj.
Hej.
Cześć.
Tu co, jakiś zjazd jest, czy co?
Nie, wejście. Już nie ma zjazdu, to na końcu masz z fajki. Idziesz? Dobra.
Tu może jakoś...
Tam jak chcesz, to masz auto z drugiej strony jest pięta, wiesz? Wystaje, jak chcesz przyleciał.
O, no to w sumie...
No tu się nie zmieściło do tej...
Znaczy nie, nie będę robił auta. No ale wpiąć się mogę, nie?
Tak, no pewnie.
Gdzie to? Z... Tu, nie?
Tak, tak. Krótka, myślałem, że dłuższa ta gra.
No.
Kurde.
Szkoda, że kurde gówno widać.
No, tu jest widokowo, musi być bajka, nie?
No.
Czekaj, bo chyba znowu się pod waszą.
Musisz przejść tak.
Czekaj.
Nie wiem, czy tam kurwa ile tej liny jest.
Dużo chyba, bo ona ma chyba sporo luzu. Ona, on, nie wiem, to kolega chyba idzie twój, tak?
No.
A chyba miał sporo luzu przed chwilą, wiesz? Ile masz luzu? Dwa, trzy metry.
O.
Czekaj, bo się poplątałam teraz.
O plecak cię zahaczyło tu z tyłu, o ten. Dobra, teraz.
Ale to, gdzie muszę iść? Pod tym.
Mm.
Maciek, jak się wepniesz, to weź tą luźną linę, która jest między wami, po prostu ściągnij. O. I to samo, ta sama prośba do Maćka. Maćku, jak dojdziesz, to wepnij się do tego, do tej, do tej tasiemki, co tam jest, do tej liny, ale kładź ją na ziemi. Yy, o, dzięki. I teraz Maciek, dojdź. Podaj lążę tacie, on się wepnie, bo tak to będziecie za bardzo się tłoczyć. Dobra. Dobra, idę do was.
A, czekaj, dobra.
I teraz tak, jedziesz, jedziesz pierwszy. Jak tylko Tomek zniknie, to ty jedziesz.
Dobra, tu.
Weź nawet blisko Tomka.
Yy, to nie jest przyjemne.
Nie wiem, czy iść tu kurwa, czy... W sumie jeden chuj. Dobra.
Uwaga. Co tam się, Tomek, dzieje? Aha, jest mój na... Net. Jesteś, siądź sobie wygodnie.
Przemek.
Ja.
Którędy iść, tędy?
No, granią, centralnie.
Centralnie?
To już ci nie wystarczy, bo przed twoje auto.
Serio?
Stan. No z czego?
Dobra, wypinam cię tutaj.
No mam, ale to dopiero wyszłem już auto.
No nie, nie wystarczy ci na pewno, przecież nie będziesz wchodzić im za teraz, wiesz, nie?
No to pójdziemy na loty najwyżej.
No, no to gramy na lot.
Na razie idę na sztywno, a jak się skończy, no to...
No ale przecież musisz go ściągnąć.
Co?
Musisz go ściągnąć.
No, wypiąć moją linę? Co to? Już rzucam. Uwaga, lina różowa.
Z tego to masz taki stan, że chuj do dupy. Z tego to się trzyma.
Dobra, może być zielona.
Wiem, ale...
Już powiedz, że źle robię.
Ale wiesz co, nie chcę robić dlatego, że nie jest to jakoś mega trudno.
No mówię ci.
dziesięć metrów?
Ile?
pięć.
Nie dojdziesz.
Czekaj. A co tu? W...
A początek tam jest łatwy?
Początek? No początek tak.
No to... No to
Znaczy w sumie nie. W sumie to nie. Znaczy powiedzmy nie jest, nie jest najgorszy. Kurwa plażowy.
Powolutku tutaj. Jedziemy.
On coś mówił?
Dwa metry liny.
Aha.
Musisz obciążyć linę.
To za kurwa ciężko.
No to, no.
Na górze lewo palę stopy.
I chodź.
No, żeby przeszedł tutaj jeden ten i potem...
O. Dobra, trzymaj się obiema rękami liny i oprzyj się tak, jak ja jestem oparty teraz. No, tak.
No dobrze, to tak złap. Mhm, idź.
Tak na prostych nogach. Dzięki!
A tu jest Przemek już koniec, czy co?
Koniec.
A my potem jak idziemy?
Ja bym poszedł na te granaty. Chyba że chcesz łoić do tyłu.
Albo, albo ty po prostu, Maciek, przejdź w le, po, po tej półce tam kawałek. Jesteś tu wpięty u góry. O tak, i dobra. I teraz możesz jechać. Prosto w dół. Jedź, słuchaj Tomka i zjeżdżaj.
Chyba się lina skończyła.
Paweł tam.
Tutaj na tarcie iść? Jak tu kurwa iść?
Wchodź na grań. Dobra, zanim wy to przyjdziecie, to ja sobie jeszcze raz wejdę na szczyt.
Bo my się delektujemy.
Ja wiem, nie neguję.
Yy, poczekaj. Yy, nie wiem.
Teraz jestem bez auta, to chwila.
A, a robiliśmy jakieś auto czy coś? Czy...
Nie mam z czego ci zrobić auto.
A tu nie ma stanu?
Jest tam.
A to tam to pierdolę.
No stamtąd trzeba zjechać.
Paweł, jak wyjdziesz, to poczekaj!
Tak, no teraz jest bez asekuracji. Wepchnij, że się chociaż kurwa tutaj. I uważaj, bo ja jestem, wiesz.
Poczekaj.
Dobra, ja od was spierdalam, wam jest wjebiecie z tym, kurwa, kurwa.
Chyba że nam Przemek zrobi w sumie.
No. To i tak linę wam tylko mam przewiązać.
Nie, co ty? Daj mi tę taśmę jakąś jedną szarą, zieloną.
Yy, to tu wiesz, którą chcesz.
Przyda się taka jedna.
No bo ja nie muszę wychodzić, no bo jak rzucisz linę, no to
Nie, spoko.
Tu się podepniesz.
ja się tu...
Ja sobie wejdę już, spoko, easy.
Ale po co tam będziesz podchodził? Ja tutaj zrobię to wszystko.
No właśnie.
A
Wy się tu zróbcie sobie auto jakieś. A ja założę stan.
Ty se zrób yy, ten. We, wepnij się gdzieś. Yy, nie wiem, kurwa, gdziekolwiek.
już momencik. Roczek się zaczyna robić.
To jest tak, kurwa.
Ale po co mi auto? Jak ja to podejdę?
Nie.
Bo się odepniesz od liny.
Wiem, ale myślę, czy by to...
Potrzebuję dwa końce od góry.
A po co będziesz szedł? Przemek zrobi, no to...
Ja tu przeplotę i rzucamy linę na dół, zjeżdżamy.
No, a my się tu dopniemy.
I się tu wepniecie. Macie być.
Zjeżdżamy?
No. Zjeżdżamy i na granaty idziemy.
I tam dołem.
O, dobra, nie wiedziałem. To czekaj.
A co, ty chcesz wracać?
Nie, myślałem, że idziemy jeszcze dalej, bo to jeszcze to jest koniec już?
No tak, a, a jeszcze wchodzicie na fajkę tutaj?
Nie, ja już nie wiem.
Dobra, jest git.
No jak kurwa, na fajkę nie wejdziecie?
Dobra, idę.
<laughs> Spierdol.
Ty, ty mnie asekurujesz w ogóle?
Teraz nie.
<laughs> No na połowę więcej tak jest.
Zajebiście.
Pół Lublinka to jest asekuracja. Kurwa, nie tak się przecież to przeplata, to się przez łączną przeplata.
W sumie zjazdy to najbardziej lubię.
Dokładnie. Po to się wspina, nie?
<laughs> No.
Zjechać potem.
To gorzej jak zjeżdżasz osiemdziesiąt metrów i do skały masz piętnaście metrów, kurwa. To jest ckliwo.
Nie, ale kurwa, ja pamiętam, że zjazd z tego.
Z, z tego... Z...
Z zadniego kościelca ja zje... Kurwa, uważaj! <laughs> O pierdolę. Z zadniego kościelca jak się zjeżdża pełne sześćdziesiąt, stary.
Ale...
Ty, ale zajebiste jest to, że ja mam jeszcze świadomości, że zejdziemy na dół i jeszcze będzie zajebista zabawa, bo będziemy kurwa zjeżdżać rowerami, nie? To jest zajebisty fan.
No, powiem ci, że gęba się cieszy.
Dokładnie.
Da się tam przejść?
Nie, to tutaj. Ja się przyzwyczaiłem do ekspozycji.
Kamień!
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 Ej, ty byłeś tak na Orlej?
Nie.
To jest Orla? Gdzie jest Orla?
No nie, ale to jest, chłopie, takie rzeczy są normalne na Orlej.
Znaczy ja spoko, ja mogę iść jak coś, nie? W ten sposób.
To jest, chłopie, wejdziesz, zobaczysz, że jest tyle klam i wszystkiego, że chodź tam.
Dobra, to idź.
Próbujemy, zobaczymy, co to jest.
Nie, jest chodzone, bo nawet raki. O, hak, dwa haki nawet, znaczy splity. Gdzie wy jesteście, że ja was słyszę?
No, może tak być.
Halo, żagle, słyszycie mnie?
O kurde, lipa.
No ciekawe, nie?
Czyli teraz wchodzimy na Orlą zaraz, tak?
No to jak nie było tak źle.
O,
Idziemy w kierunku Orlej?
Tak.
Okej.
Chyba.
o, jeez.
Można wyjebnąć kawałek tego Orleja, ale kurwa tam będzie śnieg na pewno.
No.
Kurwa, ja tam byłem. Kiedy tam jest śnieg, to...